Cześć, z tej strony Kamil Dunowski, autor idei Fitness Mózgu i systemu przyspieszania umysłu Mind Speed. Od ponad pięciu lat zajmuję się tworzeniem materiałów edukacyjnych i wprowadzaniem do szkół, e, firm i różnych miejsc nowoczesnej edukacji. Nasze główne hasło to powinni tego uczyć w szkole i zajmujemy się dokładnie zwiększaniem dosyć niechlubnej statystyki tego, ile książek przeciętnie rocznie czyta każdy Polak. I właśnie dlatego nagrywam między innymi to wideo, aby przekazać wsparcie pewnej wyjątkowej osobie i porozmawiać z Tobą o wyjątkowej książce. Z Tomkiem Soleckim poznaliśmy się tak naprawdę kilka miesięcy temu, ale to, czym mnie na dzień dobry, mogę tak powiedzieć, zainspirował, to nie tylko jego historia. Człowiek, który w młodym wieku zwiedził naprawdę spory kawałek świata, ma, miał tam ciekawe przygody, mieszkał, pracował, Brazylia, wiesz, Anglia. Zainspirował mnie tym, ale również zainspirował mnie swoim podejściem takim rzetelnym, merytorycznym i do coachingu, i do szkoleń, i do edukacji miękkiej, i do tego, czym ja również się pasjonuję. Tomek jest też osobą, która potrafi, lubi integrować ze sobą różnych ciekawych ludzi, dlatego od razu gdzieś złapaliśmy wspólny flow, jeżeli mogę tak powiedzieć. I Tomek właśnie jest u progu wydania swojej pierwszej książki. Dlatego jestem e, przeszczęśliwy, że miałem okazję i możliwość wesprzeć go w tych działaniach, dorzucić parę groszy na to, żeby książka wyszła też w wersji audio, być może jeszcze w wersji V O D, nie wiemy, co Tomek wymyśli, a naprawdę jest człowiekiem kreatywnym. I dziękuję Ci, Tomek, że mam okazję znaleźć się w tak zaszczytnym gronie ambasadorów projektu Vantago. E, I teraz prośba do Ciebie, słuchaczu, widzu, który oglądasz nas i jeszcze nie zdążyłeś, e, że tak powiem, dorzucić swojej cegiełki do projektu Tomka. W tym momencie na portalu Polak Potrafi odbywa się akcja, gdzie Tomek zebrał już e, minimalną kwotę projektu, aby książka została wydana. E, przekroczyliśmy drugi próg, więc pojawi się też audio, natomiast każdy z ambasadorów, w tym ja również, przygotował e, po prostu dla Ciebie całą masę prezentów w specjalnych pakietach, które znajdziesz na dole tej strony, jeżeli zadecydujesz się e, zamówić w preorderze, pomóc, wesprzeć Tomka i zamówisz sobie tą książkę przez ten portal, dostaniesz prezenty od ambasadorów. Tam są różne pakiety, jest to fajnie przygotowane, możesz sobie zerknąć. Jak widzisz, niestety zostało tylko cztery dni do końca, więc śpiesz się, odbierz prezenty, czy ode mnie, czy od innego ambasadora. Pomóżmy Tomkowi docisnąć na maksa, żeby ten wynik był naprawdę dobry. No i prawdopodobnie zobaczymy się na evencie premierowym e, tej książki. Także z mojej strony to tyle. Jeszcze raz bardzo gorące podziękowania, Tomek, za to, że mogę e, Cię wspierać. Bardzo się cieszę, że się poznaliśmy. Myślę, że jeszcze wiele wspólnego razem zrobimy. A dla Ciebie? Cóż, loguj się na stronę, wybierz sobie swój pakiet i wspieramy Tomka. Pozdrawiam, Kamil Dunowski.